Żaneta Kowalska, witam Państwa serdecznie. Czas na kolejną audycję z cyklu Alfa na zdrowie. Rozmawiamy ze specjalistą chorób oczu, doktorem Mikołajem Krajewskim, kierownikiem Sochaczewskiej Kliniki Alfa. Witam serdecznie.
Witam panią, witam słuchaczy.
Poprzednio rozmawialiśmy o jaskrze. Dziś tematem naszej rozmowy będzie zaćma. Zatem czym jest zaćma?
Zaćma jest schorzeniem dosyć częstym, często występującym w populacji i często prowadzącym do utraty widzenia. W zasadzie trudno powiedzieć, czy jest to choroba, bo mętnienie soczewki, która od naszego urodzenia jest przezroczystą, jest całkowicie przepuszczającą dla światła, mętnienie tej soczewki z wiekiem jest jakby procesem naturalnym, wynikającym ze starzenia. W związku z tym e, można mówić o chorobie jako takiej, ale tak naprawdę jest to zmiana polegająca na pewnych zwyrodnieniach, które dotyczą soczewki, pojawiającym się zazwyczaj z wiekiem, chociaż mamy też do czynienia z zaćmą wrodzoną.
Powiedzieliśmy tutaj o wieku jako o przyczynie. A czy są inne przyczyny, zanim przejdziemy do zaćmy wrodzonej?
Tak, bardzo częstymi przyczynami powstawania zaćmy są inne schorzenia, takie jak cukrzyca, jaskra, choroby reumatyczne, choroby endokrynologiczne, czyli polegające na zaburzeniach w układzie hormonalnym. Bardzo często też zaćma może pojawić się na skutek stosowania leków stosowanych w innych schorzeniach, takich jak jaskra, schorzeniach reumatycznych, kiedy stosujemy preparaty steroidowe. W związku z tym e, można mówić tutaj także o zaćmie wtórnej, która pojawia się jako skutek innych schorzeń w innych narządach lub też w samym oku.
Powiedzmy o zaćmie wrodzonej. Jak to jest właśnie z zaćmą wrodzoną?
Zaćmą wrodzoną jest dużo trudniej, ponieważ jest to typ zaćmy, który jest po pierwsze trudny do leczenia. Może zacznę od tego, że takim pierwszym objawem, jeżeli mamy do czynienia z zaćmą wrodzoną u noworodka, jest biała źrenica. Tak fachowo nazywa się to leukokorią. Pojawia się zaraz po urodzeniu, widoczna jest. Bardzo częstym objawem u takiego noworodka jest uciskanie pięściami oczu, ugniatanie jakby, przecieranie oczu i jest to tak zwany odruch palcowo-oczny. Kłopot z leczeniem zaćmy wrodzonej jest taki, że przede wszystkim nasze postrzeganie świata w tym wczesnym etapie życia powoduje i bodźce, które płyną do mózgu, powodują kształtowanie się odbioru tych bodźców przez nasz mózg i niewłaściwy obraz, który powstaje w naszym mózgu, obraz świata, powoduje, że ma to znaczenie dla naszej przyszłości. Dzieci rodzące się z zaćmą wtórną Niestety są trwale później obarczone tym złym widzeniem do końca życia. Mimo że wykonuje się operację zaćmy w tym wieku, co jest bardzo trudne, bo trzeba czymś zastąpić taką soczewkę zmętniałą, ale wszczepienie sztucznej soczewki, która miałaby służyć na całe życie w tak wczesnym etapie rozwoju, wiąże się z dużą niedoskonałością, gdyż ta długość gałki ocznej zmienia się z wiekiem i powstają bardzo duże wady, które i tak osłabiają to widzenie na przyszłość.
Czy zatem każde zmętnienie soczewki można operować i czy stwierdzenie zaćmy jest równoznaczne z pilną operacją?
No, w przypadku tak małej istoty, która dopiero zaczyna widzieć, jakim jest niemowlak, to na pewno jest to wskazanie do pilnego kontaktu z okulistą i pilnego kontaktu ze szpitalem, gdyż ta operacja powinna się odbyć na pewno jak najszybciej. W przypadku osób dorosłych ten proces powstawania zaćmy jest bardzo długi. Bardzo często spotykam się z pacjentami, którzy zgłaszają się do mnie, mają około pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat. Pacjenci, którzy mają po prostu już pierwsze przymglenia tej soczewki, bardzo delikatne, które jeszcze nie rzutują na ich komfort życia, ale już mieli gdzieś powiedziane, że mają zaćmę, mają dane krople, które jakoby mają powstrzymać tą zaćmę. Nie zawsze zgadzam się z takimi szybkimi rozpoznaniami i mówieniem o tym pacjentom, dlatego że, tak jak wspomniałem, mętnienie soczewki jest naturalnym procesem, jak wiele innych w naszym organizmie i niepotrzebne jest jakby straszenie pacjenta tym, że właśnie dzieje się u niego straszna choroba, mianowicie zaćma. Czas operacji zmętniałej soczewki jest według mnie pewną funkcją, wykładnią tego, jaki jest komfort życia pacjenta, jaki jest codzienna potrzeba widzenia, jaka jest ostrość widzenia, która da temu pacjentowi komfort życia. I trzeba brać zawsze pod uwagę zarówno wiek tego pacjenta, jak i jego funkcje życiowe, czy pracuje, czy też zajmuje się wyłącznie domem, bo trudno, żeby osoba, która ma czterdzieści procent ostrości wzroku, ale nie czyta, zajmuje się raczej tylko tym, co wokół tej osoby, jest w wieku bardzo podeszłym, żeby tą osobę, zwłaszcza z jakimiś schorzeniami bardzo utrudniającymi operacje, schorzeniami innymi, ogólnymi, zbyt pochopnie, zbyt wcześnie wysyłać na operację zaćmy. Z drugiej strony zaćma czy operacja zaćmy powinna być wykonana wtedy, gdy ta soczewka jest w miarę miękka, więc zawsze jest to jakaś kalkulacja, szukanie rozwiązania najlepszego dla pacjenta I nie zawsze poprawianie czegoś na siłę jest do końca mądre, ale z drugiej strony nie zawsze czekanie na, tak jak kiedyś czekano na to, aż soczewka zaćma dojrzeje, no nie jest właściwym postępowaniem. Im bardziej miękka soczewka, tym łatwiej ją zoperować.
Mówimy tutaj o operacji. A czy są jakieś różnice w tym, jak wykonywano taki zabieg operacyjny kiedyś, a jak obecnie?
Tak, zabieg, operacja zaćmy wykonywane były już w odległej przeszłości. Na przykład w Egipcie zmętniałą soczewkę spychano igłą do komory gałki ocznej. Uzyskiwano w ten sposób poprawę widzenia, ale wiązało się to bardzo często z wieloma powikłaniami. Oczywiście przez lata, przez stulecia te operacje w jakiś sposób y, ulegały zmianie, ale tak naprawdę duże zmiany, jeśli chodzi o operacje, wystąpiły w ostatnim stuleciu. Bardzo znanym na świecie okulistą, który w pewien sposób zrewolucjonizował operację zaćmy, był profesor Krwawicz z Lublina. Profesor Krwawicz opracował operację, kiedy soczewkę z oka wyjmowano się zamrażającą końcówką, sondą. W pewien sposób można powiedzieć, że jest to operacja, patrząc z perspektywy, dość barbarzyńska, bo wyrywano jakby soczewkę z oka, ale z drugiej strony była to bardzo nowatorska metoda i bardzo przez długi czas widziano Polskę jako takiego prekursora nowoczesnej okulistyki. W tej chwili operacje zaćmy są o wiele mniej urazowe, a ostatni czas pokazuje, że pewną rolę tutaj będą odgrywały lasery zarówno w otwarciu gałki ocznej, jak i wyjęciu soczewki, więc dąży się do jak najmniejszej urazowości w operacjach zaćmy i w związku z tym też jest już z czasem coraz mniej powikłań tej operacji.
Rozmawialiśmy już o zaćmie wrodzonej na początku, a teraz powiedzmy kilka słów o zaćmie wtórnej.
Zaćma wtórna jest to zaćma, która powstaje po operacji zaćmy właściwej. Zaćma wtórna jest to stan, kiedy pozostałość po operacji zaćmy ulega zmętnieniu. W oku po operacji zaćmy pozostaje cienka błonka, błonka, ja ją porównuję do celofanu, która przez niefizjologiczny układ, ponieważ w tą błonkę wszczepiana jest soczewka wtórna, soczewka sztuczna, ulega mętnieniu i powstaje struktura, która ma kolor biały, ulega włóknieniu i w ten sposób odcina światło, które dociera do oka i niewłaściwie skupia się na siatkówce. Powstaje zaćma wtórna.
Pacjenci często zjawiają się u okulisty i mówią, że mieli rok temu, dwa lata temu operację i było wszystko dobrze i nagle teraz zaczynają znowu źle widzieć. Nie jest to stan jakiś, który powodowałby dramat. W naszym ośrodku trzy lata temu zakupiliśmy laser, bardzo nowoczesny laser dedykowany do tego zabiegu, zabiegu kapsulotomii, kiedy w tej błonce nieprzezroczystej wycina się otwór i promienie znów mogą bez przeszkód być skupiane na siatkówce. W związku z tym jest to zabieg nieinwazyjny, jest to zabieg szybki, bardzo przyjemny zarówno dla operatora, jak i dla pacjenta, który wychodzi już uśmiechnięty z dobrą ostrością widzenia.
Stałym elementem naszej audycji Alfa na zdrowie są pytania przesyłane przez słuchaczy czy też czytelników naszego tygodnika Echo Powiatu. Przesłane zostały w tym tygodniu trzy pytania dotyczące właśnie zaćmy. Pani Asia z Sochaczewa pyta, jakie objawy powinny zaniepokoić pacjenta.
Przede wszystkim na początku zaćmy widzimy zazwyczaj przymglone widzenie. To, że ono pomału ulega przymgleniu, trochę nas zmyla i obserwujemy jakby u siebie te przymglenie, kiedy ono już jest dość mocno nasilone. Ale też pacjenci skarżą się na słabe widzenie w nocy, na to, że kiedyś kolory wyglądały zupełnie inaczej, a teraz są przymglone, albo że wszystko ma taki odcień czerwonawy. Bardzo rzadko, ale też występuje niekiedy jednooczne dwojenie, czyli pacjent zasłania jedno oko, a i tak widzi um, na przykład litery podwójnie. Takie są najczęstsze pierwsze objawy.
Dziękujemy za odpowiedź w imieniu pani Asi. Pani Zosia z Kornelina przesyła pytanie dotyczące tego, jak często powinniśmy ogólnie badać wzrok.
No to trudne pytanie. Jeśli chodzi o zaćmę, to powinniśmy sprawdzać to chyba raz w roku. Jeżeli lekarz mówi, że jest rzeczywiście zaćma, to ta progresja tego schorzenia nie powinna być jakoś dramatycznie odmienna przez kilka miesięcy. W związku z tym ja zazwyczaj umawiam się z pacjentem za rok. Oczywiście zawsze należy uprzedzić pacjenta, żeby co pewien czas sprawdził to widzenie. Najlepiej ja proszę zawsze, żeby spojrzał przez okno, gdy jest dzień, gdy jest słońce i znalazł jakiś punkt, który jeszcze, ale z trudem widzi. I jeżeli powtarza taki test przez okno, patrząc na słup telefoniczny, na cokolwiek, na odległość i ta ostrość wzroku nie pogarsza się, to zazwyczaj czekamy rok do kolejnej wizyty.
Kolejne pytanie przesyła pan Łukasz z Brzozowa. W jakim wieku może zacząć się zaćma i czy konsekwencją zaćmy może być utrata wzroku?
Tak jak wspomniałem, zaćma może występować i w wieku dziecięcym, i występuje także, o czym nie mówiłem, zaćma młodzieńcza.
Najczęściej zaćma pojawia się po pięćdziesiątym, sześćdziesiątym roku życia, w związku z tym trudno powiedzieć tak do końca i jakby narzucić wiek, kiedy należy to sprawdzić. Natomiast na pewno każde pogorszenie widzenia powinno skłaniać do tego, żeby pokazać się okulisty. Przy czym spodziewamy się najczęściej, że zaćma starcza występuje zazwyczaj po pięćdziesiątym, sześćdziesiątym roku życia, choć może także i wcześniej występować.
Dziękujemy bardzo za odpowiedzi na pytania, za rozmowę i przybycie do studia. Przypomnę Państwu, że w ramach audycji Alfa na zdrowie rozmawiałam ze specjalistą chorób oczu, doktorem Mikołajem Krajewskim, kierownikiem Sochaczewskiej Kliniki Alfa. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, do usłyszenia.